Tak jak my konstruowaliśmy tę konferencję, to skonstruowaliśmy ją w trochę odwrotnym kierunku, dlatego że najpierw przedstawia się z reguły, tak, przedstawia się pewne podstawy patofizjologiczne, a na końcu przedstawia się ich efekt. Ale tutaj postanowiliśmy zrobić troszeczkę inaczej, to znaczy zacząć tak naprawdę od tego finalnego produktu różnych działań, żebyście Państwo dokładnie zrozumieli, z czym mamy do czynienia. A potem przejdziemy już do takich spraw, powiedzmy, bardziej fizjologicznych, medycznych i tak dalej. I dlaczego to jest takie istotne? Ponieważ no, mało sobie ludzi zdaje sprawę z tego rzeczywiście, z czym mamy do czynienia. Dlatego, że Polska jest jedynym krajem, gdzie ta Akkermansia pasteryzowana jest dostępna. Nie ma takiego kraju na świecie. I jest to wynik po prostu z jednej strony wieloletniej współpracy, którą jeszcze profesor Maglicz rozpoczął przed laty z profesorem DeVosem, wielu badań i też naszych zdolności z jednej strony produkcyjnych, a z drugiej strony zdolności kontroli jakości. I bez zrozumienia tego ciężko w ogóle sobie uzmysłowić, jaki to jest nieprawdopodobny sukces i jaka innowacyjna i pionierska działalność. Proszę zobaczyć, to jest bardzo nowy artykuł, gdzie przedstawieni są nowi gracze na rynku pro- i postbiotycznym. Tutaj są różne, różne bakterie. Na pierwszym miejscu jest właśnie Akkermansia muciniphila muc-T. To jest pasteryzowana Akkermansia, która ma status nowej żywności. Mamy tu też inne bakterie. I jak zobaczycie Państwo tutaj z reguły, jeżeli chodzi oczywiście o wskazania, no to są one różne. Często jest to zespół metaboliczny, tak jak w przypadku Akkermansji, ale sposób komercjalizacji czy sposób wprowadzenia na rynek są to projekty wprowadzenia tych mikroorganizmów jako leki. Oczywiście, czy to się uda, czy to się nie uda, trudno powiedzieć. To jest dość skomplikowany problem, ale no po prostu ja nie wiem. No na razie to jest tak, że jest dosyć, dosyć daleka droga pomiędzy mikroorganizmem a lekiem zarejestrowanym zgodnie z tymi nowymi wymogami światowymi i europejskimi. W Polsce jest kilka leków probiotycznych, aczkolwiek To są tak zwane stare rejestracje i też te leki nie spełniają tych wymogów, no, które są stawiane które stawiają nowe przepisy. I proszę zobaczyć, że no tutaj Polska jest producentem Akkermansii, jest taka firma The Akkermansia Company z Belgii. Oni produkują sam liofilizat i pasteryzują Akkermansję, ale potem już to, co mamy do czynienia, czyli ten postbiotyk, jest właśnie robiony w Polsce. To jest niezwykle ważne, dlatego że twórcy Akkermansii, czyli profesor De Vos i profesor Kani, zdecydowali się wprowadzić ten produkt jako właśnie tak zwaną nową żywność, która zawiera postbiotyk. I dlaczego te postbiotyki są takie ważne? Do tej pory mówiliśmy bardzo często, czy zawsze mówiliśmy o probiotykach. Różnica między probiotykiem a postbiotykiem jest taka, że postbiotyk musi że probiotyk zawiera żywe drobnoustroje, a postbiotyk nieżywe, czyli one muszą być w określony sposób unieczynnione. Czy to jest ciekawe, czy to jest nieciekawe? Oczywiście dla kogoś, kto się tym zajmuje, tak jak ja, to jest bardzo ciekawe, bo to jest fascynująca sprawa, dlaczego nieżywa bakteria może działać. Przed laty przeczytałem taką pracę zespołu Michela Claire-Bezema. To też no, dobry znajomy Wojtka, mój, no może nie taki dobry, ale też go znam. I Michel, oni opublikowali taką pracę, w której wykazali, że nieżywe bakterie też działają. I teraz jest problem taki, no co zrobić, żeby to jakoś ukierunkować, żeby to działanie, żeby zobaczyć, dlaczego nieżywa bakteria ma działać, jaka jest różnica między tą nieżywą bakterią a szczepionką i tak dalej, i tak dalej. Jest tu wiele różnych punktów. Ale proszę zwrócić uwagę na jedno, że postbiotyk to są nieżywe drobnoustroje i lub ich składniki, które wywierają korzystny wpływ na zdrowie. Co to znaczy? Że postbiotyk musi zawierać bakterie. Ja toczę już tam, mówimy o tych postbiotykach jakiś czas, od jakiegoś czasu i ludzie mówią, że przecież metabolity to też są postbiotyki, ale nie są. Ta nowa klasyfikacja, która została tutaj ucięta przez komputer, wskazuje jednoznacznie, że po to, żeby mówić o postbiotyku, w danym produkcie musi być bakteria. I ta bakteria musi być nieżywa, ale ona musi, jej nieżywość musi być osiągnięta w świadomy sposób. Czyli jak mamy typowy probiotyk, który Państwo w aptece kupicie, To w tym probiotyku, takim typowym, ja nie mówię o Sanprobi, ale o takim typowym probiotyku, to tam nie ma żadnych bakterii żywych. Ale to nie jest osiągnięte w sposób świadomy, tylko to jest niejako powikłanie tego procesu niewłaściwej produkcji, przechowywania, fermentacji itd., itd. To też jest ważne, że w czasie przechowywania probiotyków część żywych bakterii ginie. Ale to też nie znaczy, że to są postbiotyki. Czyli punktem zasadniczym inaktywacja musi być celowa, tak? Czyli musi być to na przykład pasteryzacja albo inny sposób inaktywacji tych bakterii, ale musi być to świadome. Czyli zepsute probiotyki nie są postbiotykami, tylko są po prostu zepsutymi, przeterminowanymi probiotykami. I tego nie można mieszać. Oczywiście szczepionki też nie są probiotykami, bo zawierają wprawdzie części bakterii, no ale uzyskiwane, znaczy zasada jest całkowicie, całkowicie inna. No i teraz tak jak tutaj mamy napisane, że oczyszczone metabolity też nie są postbiotykami. Co jest ważne, że postbiotyk nie musi być wcale probiotykiem, czyli są takie bakterie, które nie działają jako żywe, nie działają jako probiotyki, a jako postbiotyki teoretycznie mogą działać. Oczywiście działanie postbiotyku, tak jak i probiotyku, musi być potwierdzone w badaniach klinicznych. Co jeszcze jest ważne, że profil bezpieczeństwa postbiotyku musi być lepszy niż probiotyku, bo te różne przepisy rejestracyjne tego wymagają. Następna sprawa, postbiotyki mogą być podawane nie tylko doustnie, oczywiście nie mogą być podawane w zastrzykach, ale mogą być podawane na skóry, drogi moczowe i tak dalej. To jest cały nowy obszar działania. No i oczywiście, tak jak już mówiłem, bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo w przypadku postbiotyków to jest kluczowa sprawa. I tak jak probiotyki też muszą być bezpieczne, ale postbiotyki przechodzą dużo cięższą kontrolę jakościową. No i tak mamy tutaj opinię EFSY, czyli Urzędu zajmującego się żywnością w Europie. I w tej opinii potwierdzono bezpieczeństwo tej pasteryzowanej Akkermansji jako nowej żywności. Z punktu widzenia prowadzenia tego procesu, to w zasadzie jest coś pośredniego między probiotykiem a lekiem. Nie można powiedzieć, że postbiotyki to są leki, ale jeżeli chodzi o dostarczenie dokumentacji, ta dokumentacja musi zawierać część toksykologiczną, Bardzo szczegółowe badania jakościowe, dlatego my to możemy robić, ponieważ my jesteśmy w stanie przeprowadzić badania cytometryczne, wszelkie badania jakościowe możemy zrobić. Taki, no jakby to powiedzieć, no na przykład nie wiem, czy jest w Polsce producent probiotyków, który wykonuje analizę cytometryczną. My mamy to zwalidowane, mamy publikacje na ten temat. Koleżanki, które się tym zajmują, jeżdżą po całym świecie i uczą ludzi, jak oznaczać cytometrycznie żywotność bakterii. W związku z tym jesteśmy w stanie spełnić te wymagania EFSY. No jeżeli Państwo znajdziecie dzisiaj po południu czy w weekend, tak, bo to jest najlepszy czas do pracy, że jeżeli znajdziecie Państwo po prostu czas, to przejrzyjcie sobie tę opinię i tam zobaczycie, jakie są skomplikowane wymagania jakościowe, tak? Ile jest różnych wymogów, które trzeba spełnić. Także dlatego mówię, że Państwo uczestniczycie w czymś niezwykłym, ponieważ jakość tego, czy wymagania jakościowe dotyczące pasteryzowanej Akkermansii jest też absolutnie, absolutnie niezwykła. I teraz, jeżeli chodzi o działanie, to znowu jest tutaj, to oczywiście dzisiaj będzie szczegółowo omawiane, ale ja tylko chciałem zwrócić na jedną rzecz uwagę, że mówi się od długiego czasu o tak zwanym przesiąkliwym jelicie i teraz właśnie to przesiąkliwe, tak zwane przesiąkliwe jelito powoduje, że mamy do czynienia z endotoksemią metaboliczną. I ta endotoksemia metaboliczna jest ściśle związana z różnymi zaburzeniami metabolicznymi, które występują w organizmie. I od lat marzeniem naukowców, między innymi Patrice'a Cani, było to, żeby w jakiś sposób tę barierę uszczelnić. I to nieszczelne jelito ma wpływ zarówno na różne zaburzenia, tak jak na przykład stan przedcukrzycowy czy nadwaga, zaburzenia pamięci, a następnym etapem są choroby, cukrzyca, otyłość, choroby zapalne jelit, stłuszczenie wątroby, choroby autoimmunologiczne, neurodegeneracyjne, choroby psychiczne. To są wszystko choroby związane z tak zwanym nieszczelnym jelitem. Co to znaczy, że jelito jest nieszczelne? Ono normalnie przepuszcza różne cząsteczki. Generalnie zasada jest taka, że czym ta droga przepuszczania jest większa, czyli czym ta brama jest, nazwijmy, szersza, tym jest bardziej selektywna, czyli przepuszczamy dużo cząsteczek, ale tylko takich, które chcemy. A organizm sam decyduje, że jeżeli na przykład jest mała selektywność, to ta brama jest mniejsza. Niestety w sytuacji patologicznej dochodzi do tego, że w ogóle niektóre te drogi są całkowicie, całkowicie otwarte. W układzie patologicznym okazuje się, że ta bariera jelitowa w ogóle przestaje działać, to znaczy przepuszcza, tutaj proszę zobaczyć, tu gdzie jest mała pojemność i ograniczona selektywność, nagle robi się duża pojemność, ale ograniczona selektywność pozostaje. To znaczy przechodzi tam tu kupę różnych rzeczy, których nie chcemy. Poza tym część komórek obumiera i w ogóle przez barierę jelitową przechodzi wszystko, co nie powinno przechodzić. To jest kluczowa sprawa, dlatego że fizjologicznie, ja nie lubię określenia przeciekające jelito, ale ponieważ jest to sytuacja fizjologiczna, a tutaj mamy patologiczną sytuację, gdzie rzeczywiście to jelito, można powiedzieć, przecieka. I teraz próbuje się stosować bardzo wiele różnych leków, które mają wspomóc, zmniejszyć przepuszczalność tego jelita, ale do tej pory, znaczy może nie do tej pory, ale do momentu, gdzie wprowadzono Akkermansję, nie udało się czegoś takiego znaleźć. Także macie Państwo do czynienia z drugim przełomowym momentem, z substancją, która uszczelnia jelito. Oczywiście uszczelnia je bezpośrednio. To też jest niezwykle ważne, ponieważ wiele rzeczy uszczelnia jelito pośrednio, na przykład probiotyki. Poprzez wpływ na różne elementy, śluz i tak dalej, i tak dalej, probiotyki uszczelniają jelito, ale nie ma, poza Akkermansją, nie ma takiego związku czy takiej metody, która pozwoli bezpośrednio uszczelnić jelito. No i teraz Akkermansia jest badana już 18 lat i najpierw to wszystko i pani profesor Stachowska, pan profesor Maglicz będą o tym mówić. Najpierw wykryto właściwości i tak dalej, i tak dalej, a tego się nie będę na tym skupiał, aż doszło w 2022 roku do produkcji pasteryzowanej Akkermansji. Co ciekawe, że w tej chwili my realizujemy ten program, już się zaczyna taki program Horyzont Europejski, który ma skrót Immediate I badamy wpływ Akkermansii na regulację osi mózgowo-jelitowej. To znaczy my tutaj też zaczynamy swoje cegiełki dokładać. Nie tylko dołożyliśmy cegiełki w zakresie produkcji, ale cegiełki też w zakresie badania działania. No i tutaj są twórcy tego Akkermansii, no <laughs> twórcy, odkrywcy, tak? Czyli profesor De Vos wykrył Akkermansję, a zespół profesora Kani, który od lat bada wpływ mikrobioty na metabolizm, właśnie przeprowadził kluczowe badania w tym zakresie. Generalnie rzecz biorąc, trzeba powiedzieć o jednej rzeczy, bo to też będzie na pewno szczegółowo omawiane, że Akkermansia muciniphila to jest bakteria, która żywi się śluzem, żywi się mucyną. I normalnie to jest tak, że bakterie żywią się tym, co jemy. Bo my po to mamy bakterie, żebyśmy umieli strawić to, czego nie umiemy trawić, czyli błonnika, tak? I ponieważ nie umiemy trawić błonnika, to zrobiliśmy umowę z bakteriami, że bakterie będą nam ten błonnik trawić. A tutaj jest układ inny. Mamy bakterię, która trawi naszą mucynę, którą ciężko pracujemy, żeby wyprodukować. Czyli jest to, teoretycznie jest to pasożyt, tak? To jest patogen. Bardzo wiele patogenów właśnie działa w ten sposób. Rozkłada mucynę, robi sobie miejsce, żeby przejść przez barierę jelitową i dostać się do organizmu, tak? Wtedy robi się sepsa, zakażenie i tak dalej, i tak dalej. A tu jest inaczej. No, my podajemy Akkermansję przecież nie po to, żeby zredukować ilość populacji, tylko podajemy po to, żeby po prostu poprawić stan zdrowia. I układ jest taki, że Akkermansia rozkłada mucynę, ale za to, w rewanżu za to, po pierwsze wpływa korzystnie na nasz układ metaboliczny, a po drugie zmniejsza stan zapalny, a po trzecie powoduje jeszcze większą produkcję mucyny. Czyli generalnie rzecz biorąc, w wyniku działania Akkermansii powstaje więcej mucyny, czyli i ta Akkermansia ma dla siebie mucynę i dla nas jeszcze zostaje. A dodatkowo nam, jak to się mówi, odpala efekt metaboliczny. I to jest nieprawdopodobna no, symbioza, tak bym powiedział, czy tutaj wszyscy z tego korzystają. Akkermansia ma mucynę, a my mamy jeszcze więcej mucyny, mamy kwasy tłuszczowe i tak dalej, i tak dalej. To wszystko będzie jeszcze dokładnie omawiane.
I teraz jak ta Akkermansia działa? Nas najbardziej interesuje to, że ma ona takie białko AMUC 1100 i to białko AMUC łączy się z receptorem TLR2 i powoduje, że nie przechodzą tutaj te patogeny przez barierę jelitową. I to jest główny mechanizm. To znaczy, że pasteryzowana Akkermansia działa w ten sposób, że dostarcza nam białka, które z jednej strony uszczelnia barierę jelitową, a z drugiej strony korzystnie wpływa na wiele różnych innych procesów, między innymi produkcję mucyny i tak dalej, i tak dalej. To też będzie mówione. Ale chciałbym, żebyście Państwo zrozumieli, że to jest różnica między tym postbiotykiem a probiotykiem. To znaczy Akkermansia działa na receptor, który uszczelnia nam jelito, czyli jej działanie jest bezpośrednie. W przypadku probiotyków jest inaczej. Probiotyki tak zmieniają tutaj te relacje w jelicie, że te relacje doprowadzają do poprawy szczelności jelita. A to jest działanie bezpośrednie na konkretny receptor. To znaczy, że Akkermansia będzie działać tylko tak długo, jak ją przyjmujemy. Tak? Nie będzie działać po 2-3 miesiącach czy po 2 tygodniach, dlatego że jak jest białko, jest receptor, to ta Akkermansia działa. Probiotyki nie. Probiotyki mogą działać kilka tygodni, niektóre nawet kilka miesięcy, to zależy, nie chcę wchodzić w taką dyskusję, ale generalnie rzecz biorąc działanie Akkermansji jest bezpośrednie, a probiotyków pośrednie. Niestety nie jest tak dobrze, że Akkermansję łatwo wyprodukować. Po pierwsze, do wzrastania potrzebuje śluzu. No skąd wziąć ten śluz, tak? No trudno sobie wyobrazić, że teraz będziemy po prostu zbierać jelita od populacji, bo nikt nie da swojego jelita, tak? Zwierzęta z kolei, no to też są różne sprawy. No po pierwsze niekoniecznie też chcemy używać, tak, do tego zwierząt. Następnie warunki beztlenowe i niska wydajność hodowli. No niestety to wszystko powoduje, że bardzo ciężko hodować Akkermansję i dlatego to właśnie Willem de Vos wymyślił sposób, żeby stosować syntetyczne medium do jej produkcji. Niestety to wszystko skutkuje wysoką ceną.
I dlatego jak porównuje się cenę Akkermansii czy cenę probiotyku, ta cena jest 10 razy większa, dlatego że po prostu proces produkcji jest wielokrotnie mniej wydajny niż proces produkcji probiotyków, które generalnie sobie dość dobrze fermentują, tak? No bo każdy coś tam w życiu sfermentował, tak? Jedni więcej, drudzy mniej, jedni legalne substancje, inni nielegalne, <laughs> ale no, <laughs> zdajecie sobie Państwo sprawę z tego, że sfermentowanie czegoś nie jest bardzo skomplikowane, tak? Wystarczy się przejechać po szwedzkich wioskach i tam każdy fermentuje. Ja nie mówię, że w Polsce, ale w Szwecji tak jest. No i teraz jest tak, że <laughs> nie jest to skomplikowane, tak? Ale tam nie fermentują Akkermansji. To Państwu gwarantuję. I w związku z tym, żeby sfermentować Akkermansję, no trzeba mieć zaawansowaną technologię. Tutaj są bardzo skomplikowane badania, gdzie porównywano żywą Akkermansję, hodowaną przy pomocy śluzu, żywą hodowaną na podłożu syntetycznym i pasteryzowaną. W takim modelu, gdzie zwierzęta otrzymywały dietę bogatotłuszczową i tu jest oporność na insulinę. I proszę zobaczyć, że ta pasteryzowana Akkermansia w stosunku do tej i do tej działa no, co najmniej tak samo skutecznie, a może nawet lepiej, chociaż to statystycznie wszystko jest podobne, tak? Czyli dzięki takiemu eksperymentowi, który był publikowany kilka lat temu w Nature, dowiedziono, że pasteryzowana Akkermansia jest tak samo skuteczna jak żywa. I to jest jedno z przełomowych odkryć. I właśnie mechanizm, jak już mówiłem, polega na tym, na działaniu na ten receptor TLR2. Co ciekawe, że właśnie ta znowu pasteryzowana Akkermansia, poza tym to białko wyizolowane z Akkermansji i żywa, wszystkie tak samo skutecznie uszczelniają błonę barierę jelitową, bo tu jest LPS, czyli lipopolisacharyd pochodna ze ściany bakterii we krwi. I w tym modelu doświadczalnym, gdzie u zwierząt po prostu, które stosują dietę bogatotłuszczową, dochodzi do zwiększenia tego lipopolisacharydu, stężenia tego lipopolisacharydu we krwi, zastosowanie Akkermansji, zarówno Akkermansji, jak i białka powoduje, że to spada praktycznie do zera, tak jak w grupie kontrolnej, tak? Co to oznacza? Że Akkermansia pasteryzowana działa, a za to odpowiada właśnie białko AMUC 1100. Tę pracę będzie pani profesor Stachowska na pewno omawiać. To jest właśnie praca interwencyjna, gdzie te wszystkie badania były potwierdzone, te, które się obserwowało u zwierząt, były potwierdzone w badaniu klinicznym u ludzi. Także generalnie rzecz biorąc, to są zakresy stosowania Akkermansii, czyli zaburzenia metaboliczne, otyłość, cukrzyca, choroby zapalne jelit, no i oczywiście depresja, zaburzenia emocjonalne. Także generalnie rzecz biorąc, zarówno w wielu badaniach doświadczalnych, tych badań przeprowadzono setki. W PubMedzie, czyli w takiej bazie badań naukowych, jest ponad 1300 badań dotyczących Akkermansii. Badania kliniczne nie są tak liczne, aczkolwiek jest ich coraz więcej. Na razie jest badanie właśnie w zespole metabolicznym już opublikowane, następne w zaburzeniach ze strony przewodu pokarmowego czynnościowych. No i my realizujemy właśnie ten projekt działania na ośrodkowy układ nerwowy. Także bardzo Państwu dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam do dyskusji i przepraszam.